Strażnicy. Oto więc strażnicy wyszli poza samo obserwowanie i co się wydarzyło? Najpierw pojawili się w waszych snach. To łatwy portal. Pracując w waszych snach mogli zacząć wczuwać się w fizyczną rzeczywistość. Nie byli w stanie jeszcze jej dotknąć, ale podchodzili coraz bliżej. Potem odkrywali wasze słabe punkty, utknięte energie. One mają pewną gęstość i masę. Utknięte energie to takie rzeczy jak emocje, traumy, niechęć do dzielenia się i utrzymywania energii w przepływie. Następnie zaczęli wchodzić do waszych umysłów. W tamtym czasie umysł nie był jakoś szczególnie rozwinięty, a oni odkryli, że jest bardzo podatny na wpływy, a z powodu mentalnego funkcjonowania i struktury dość łatwo się do niego wślizgnąć. W końcu odkryli, że jeśli wniknie się w jakąś osobę dostatecznie głęboko, połączy się z danym człowiekiem, to właściwie można tymczasowo przejąć jego ciało. Podczas tych krótkich spotkań, gdy udawało im się przejąć ciało mężczyzny lub kobiety, mogli przyłączyć się na przykład do uprawiania seksu. Mogli wpływać nawet na działanie DNA, spermy i jaja, umieszczając w ten sposób swój energetyczny odcisk na dziecku, które miało się urodzić. Pozwoliło to dostać się bliżej i bliżej przestrzeni zwanej ludzką rzeczywistością. W ten sposób narodził się nowy gatunek człowieka zwany Nefilim. Nefilim miały wysoko zmysłową naturę, były w stanie łatwiej łączyć się z innymi wymiarami i intuicyjnie znały się na rzeczach, które dziś nazywacie czarnoksięstwem, magią, astrologią czy okultyzmem. Jednak to, co zostało stworzone, było energetycznym imbalansem, ponieważ strażnicy wiedzieli, że naruszyli warunki swojego zobowiązania. Na ziemi pojawiły się małe dzieci strażników i to stworzyło bardzo rzeczywiste braki równowagi w świadomości ludzkości, co stało się pożywką dla wirusa energii seksualnej. Tobiasz był posłańcem dla dyskursu seksualnych energii. Jeśli jeszcze nie przeszliście tego warsztatu, sugeruję, abyście zapisali się już teraz i przeszli przez Szkołę Energii Seksualnych, aby zrozumieć, jak działają te siły w naszym codziennym życiu, a także społeczeństwie. Nefilim nosili w sobie olbrzymi imbalans seksualnych energii i w pewnym momencie próbowali opanować świat. Z pewnością wpłynęło to na Atlantydę i mówi się, że Azura Timu, jeden z wielkich wojowników Atlantydy, był Nefilim. Inni strażnicy, którzy wciąż byli czyści, a także Cherubim i Ofanim, podjęli próbę, aby pozbyć się Nefilim z ziemi i upewnić się, że ścieżka inkarnacji nie jest już dla nich dostępna. Wielu archaniołów dołączyło do tego zadania, chcąc jednoznacznie spowodować, że Nefilim nie będą mogli wracać. Nawet strażnicy, którzy rozpoczęli ten proces, zdali sobie sprawę, że coś poszło nie tak i nie mają już nad tym kontroli. Nefilim wszczęli rebelię. Zabijali się nawzajem i byli zabijani, aby ci, którzy umierają, mogli zapełnić swoim gatunkiem bliskie wymiary Ziemi. Niebiańskie wymiary mieszczące się najbliżej planety.
Więc mieliśmy tych Nefilim kręcących się wokół Ziemi po niefizycznych wymiarach i mających mnóstwo agendy. Oni chcieli mimo wszystko, aby Ziemia też była wypełniona tylko Nefilim. Chcieli pozbyć się wszystkich innych. Potem według swojego planu chcieli pójść dalej i zasiedlić inne gwiazdy, aby w końcu opanować cały wszechświat. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Rozpoczęły się bitwy i wojny aniołów. Wszystkich nazywam aniołami, ponieważ pochodzą z tego samego źródła. Nawet Nefilim. Byli posłańcami. Nefilim próbowali zniewolić, jakbyście je określili, dobre anioły, czy jak je określam, aniołów w służbie. Duża część greckiej mitologii jest oparta na prawdziwych wojnach aniołów. Na początku bitwy toczyły się w energetycznych wymiarach oraz, jakbyście powiedzieli, niebiosach wokół Ziemi. Ale miały one także wpływ na samą planetę, miały wpływ na przykład na pogodę. I rzecz jasna, z powodu wpływu na pogodę wpłynęło to na uprawy zbóż, a także wytrąciło z równowagi rezonans kryształów znajdujących się w Ziemi, a co za tym idzie, wpłynęło na elektromagnetyzm oraz rezonans Schumanna, puls serca Ziemi. Więc było coraz więcej i więcej zaburzeń równowagi. W pewnym momencie eteryczni Nefilim zaczęli bezpośrednio wpływać na ludzkie Nefilim na Ziemi, powodując, że wszczynali wojny, próbując zdobyć ziemię i bogactwa. Tak iż można powiedzieć, że wojny, bitwy anielskie przeniosły się na ziemię. I oczywiście byli też sprawiedliwi ludzie, którzy walczyli przeciw temu wszystkiemu. Można powiedzieć, moi drodzy przyjaciele, że przez eony czasów bitwy aniołów stały się także bitwami ludzi. Jedna z największych bitew miała miejsce u schyłku Atlantydy, powodując tak wielkie zniszczenia, że w swojej istocie był to kres ziemi, jaką wtedy znano.